Byliśmy w Wenecji w poprzednim tygodniu. W turnieju uczestniczyło około ponad 4000 zawodników z 81 państw. Turniej trwał 5 dni, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. W każdej kategorii był limit zawodników, mianowicie 96 osób, czyli prawie 100 osób. Tak wyglądała każda kategoria. Także był to największy turniej na świecie, tak zwany Youth League, czyli Liga Młodzieżowa Światowa, w której mogli wystąpić zawodnicy od 12 do 21 roku życia. Jest 5 takich turniejów światowych, między innymi Wenecja. I Wenecja jest uznawana za najbardziej prestiżowy, najtrudniejszy do wygrania turniej. Z Białostockiego Klubu Karate pojechało 5 zawodników. Niestety kontuzja jednej zawodniczki wyeliminowała ją przed walką. Także startowało 4 zawodników. I muszę powiedzieć, że odnieśliśmy wielki sukces. Zacznę od Antka Zaleskiego, który w tej stawce, tak jak powiedziałem, prawie blisko 100 zawodników zdobył złoty medal. W kategorii U14, to jest Under 14, minus 45 kg. Antek miał 7 rund i walczył z przeciwnikami z wielu państw. Między innymi, powiem inaczej, finał miał z zawodnikiem z Azerbejdżanu i do końca się ważyły losy, czy będziemy mieli złoto, czy też srebro. Decydujący punkt padł na 0,3 sekundy przed końcem walki. Jednym z takich punktów, taki cykl, że tak powiem, startowy, który wyznaczyliśmy przygotowujący do tego turnieju w Wenecji, polegał na tym, że startowaliśmy na każdy weekend listopada w turniejach międzynarodowych, w dużych turniejach w Polsce. I muszę powiedzieć, że zawodnicy tutaj w przypadku Antka zdobył 6 medali w tych 4 turniejach. Startowali gdzie tylko się dało, w kategorii swojej, w kategorii wyższych, w drużynach. Także chodziło o to, żeby ta ilość startów pozwoliła na to, żeby, że tak powiem, odpowiednio przygotować się, odpowiedni poziom sportowy. I tak jak zacząłem mówić, oczywiście najbardziej się cieszymy z medalu Antka. Na temat tego, jak to historyczny medal, to za chwileczkę, ale muszę powiedzieć też o takich zawodnikach jak Patryk Falkowski, który w tym roku na Lidze Światowej w Emiratach zdobył brązowy medal. Tym razem było 7. miejsce. Aktualna mistrzyni Polski Zuzanna Wasilewska która zdobyła 9. miejsce i walczyła z kontuzją, także tym bardziej, także wysokie miejsca naszych zawodników. Cieszę się, że ten cykl przygotowawczy sprawdził się, że wszystko zagrało. No, muszę powiedzieć, że Patryk też był blisko medalu. Patryk Falkowski był blisko medalu, no ale niestety tym razem się nie powiodło. Tu jeszcze taka ciekawostka, Zuzia Wasilewska zajęła 9. miejsce, przy czym przegrała z aktualną dwójką światową i to nieznacznie 1-0. Wcześniej ta dwójka światowa wygrywała przed czasem praktycznie swoje wszystkie pojedynki, także Zuzia nawiązała walkę.
Ostatnie miesiące naprawdę były wymagające. Ćwiczyłem 5, 6, 7 razy w tygodniu i dawałem z siebie 100%. Co tak naprawdę myślę, że skutkowało tym zwycięstwem. Chociaż były takie momenty u mnie zawahania, że a może nie dam rady, a może coś mi nie wyjdzie, ale jednak byłem w stanie opanować swoje nerwy i co skutkowało właśnie tym, co jest. Największy nacisk skupiłem, żeby skupić się, żeby do następnej walki, do następnej walki, do następnej walki, żeby przy takich już ćwierćfinałach, półfinałach, żeby nie myśleć o tym medalu, żeby po prostu kierować się do następnej walki. I to naprawdę było takie dosyć ciężkie, ale udało się. Pierwszą walkę walczyłem z Włochem i to była taka walka, w której się musiałem przełamać, bo zawsze pierwsza walka to jest taki stres i w niej go pokonałem 5-2. Druga walka to było z Słowakiem z kadry narodowej i to była bardzo ciężka walka, ale udało mi się wygrać 2-0. Następna walka to była z Węgrem, który też nie był łatwym przeciwnikiem, ale skończył się wynikiem 1-0. Następna walka, jeśli dobrze pamiętam, był to Hiszpan, z którym w ostatniej sekundzie mogłem przegrać na senszu, czyli pierwszy punkt, ale sędzia zinterpretował jego wynik na kontakt, czyli uderzenie w twarz. I tak przeszedłem do następnej rundy, jaką jest półfinał, gdzie zmierzyłem się z kolejnym Włochem i wygrałem 4-1. I już finał to było 2-2 przez senszu, czyli pierwszy punkt. Jest to niezapomniane uczucie, którego naprawdę nigdy, nigdy nie zapomnę. To będzie naprawdę idealna opowieść dla moich dzieci lub wnuków. I to naprawdę, jak wszedłem na te pierwsze miejsce, to poczułem, że jestem na topce światowej. Chciałem zachęcić młodych ludzi do sportu, żeby nie siedzieć na komputerach, telefonach, bo naprawdę jest wiele osób, które ma ukryte talenty i naprawdę młodzi ludzie mogą zdziałać bardzo dużo.
W historii białostockiego karate do tej pory, białostockiego to nie chodzi tylko o nasz klub, o wszystkie kluby. W największej organizacji światowej WKF do roku 2024 nie było żadnego medalu. Nikt, żaden białostoczanin nie zdobył. W tym roku zaczęło się od Patryka Falkowskiego, który na Fudżarze zdobył brązowy medal.
Później Paweł Kiryluk na Mistrzostwach Europy brązowy medal. No i trzeci z tego najlepszego kruszcu złota Antek Zaleski.